Ostatnio miałem kazanie na niedzielnej mszy świętej, jeszcze zanim rozpoczął się Wielki Post, i mówiłem dzieciom o różnych miarach. Przyniosłem takie najbardziej potrzebne elementy życia kuchennego, <laughs> czyli różne właśnie wagi, takie do mierzenia mąki, cukru, ale także przezornie, trochę przekornie przyniosłem młotek i jeden, jedno z dzieci krzyczy, że ten młotek to do, do schabowych, do schabowych. I chciałem pokazać przez to, że mamy różne miary, którymi mierzymy w relacji z bliższymi ludźmi nam, w relacji z, może także z wrogami. A dzisiaj w Ewangelii Jezus mówi o tym, zobacz, jaką ty miarą mierzysz, jaką, jakiej miary używasz w twoich relacjach. Zapraszam cię dzisiaj do tego, byś zobaczył, jakie miary są stosowane przez ciebie w twoim codziennym życiu.